W pierwszej połowie pozwoliliśmy sobie trochę na taką frasobliwość, grę za bardzo górą i, i to nie przynosiło efektu, bo zawodnicy Concordii wiedzieliśmy, że w tyłach są zawodnikami rosłymi, należało grać dołem. W przerwie takie korekty, przynajmniej słowne, no, zawodnicy dostali i było kilka akcji, tak jak trener mówił, z prawej strony rzeczywiście była taka sytuacja, ale Krause sam trzy razy wchodził i powinien dograć piłkę w identyczny sposób to, co Concordia miała i prawdopodobnie by się też to skończyło. Ale to nie mówmy o prawdopodobnie, to co miał Udo Udo z sześciu metrów, to co miał wcześniej wycofaną piłkę Rejman i, i, i dwukrotnie i nie trafił, no to, to się później może tym zawodnikom śnić i konsekwencje mogą tego niestrzelenia tych bramek być znaczne. To nie mecz będzie ten pierwszy już niejako historycznie można go oceniać. Dziękuję zawodnikom za niesamowitą walkę, za serce zostawione na boisku, ale nikt chyba tutaj nie przypuszczał, że, że to będzie jakiś mecz fajerwerków, mecz, no, że, że, że wygramy tak. Prawie każdy tutaj miał takie pragnienie, ja też, tylko ja po tym, po analizie tego, tego gry tego zespołu, a wiedzę mieliśmy znaczną, wiedziałem, że nas czeka bardzo, bardzo trudny pojedynek.